Dobry wieczór Państwu, nazywam się Adam Kwapisz, to, to jest studentka szóstego roku medycyny Naszego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, Aleksandra Sibliska i witamy Państwa z jakby eventu rozpoczynającego konferencję All for Sports, czyli trzecią ogólnopolską konferencję studentów zainteresowanych ortopedią w ramach Polskiego Towarzystwa Ortopedii i Traumatologii w ramach Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. A witamy Państwa na treningu pokazowym i meczu rugby studenci kontra wielokrotni mistrzowie Polski budowlani Masterpharm Łódź.
Więc jedną z osób organizujących konferencję jest doktor Adam Kwapisz, który jest też lekarzem rugby budowlanych. I w związku z tym stwierdziliśmy, że to będzie super pomysł, żeby się zintegrować przed konferencją. Mamy tutaj dwudziestu studentów, którzy wyrazili chęć udziału w takim meczu, więc mam nadzieję, że to będzie początek kolejnej tradycji na naszych studenckich konferencjach.
Czuję się w obowiązku podziękowania naszym dwóm sponsorom, bez których by tego spotkania nigdy nie było. Jest to firma Sport, to przychodnia sportowa oraz firma The Rules, partner techniczny, dzięki którym mamy takie piękne koszulki. Ola, piękną różową koszulkę, a także oczywiście moim wspaniałym rugbystom za to, że tak pięknie odpowiedzieli na apel i, na, i przyszli na to spotkanie.
A, dobre.